Cześć! Słuchasz podcastu Coach w Szlafroku. Z tej strony Monika Jurgiel i dzisiaj w dwudziestym szóstym odcinku opowiem Ci o nowych perypetiach coacha w szlafroku. Gotowy? Gotowa? Zaczynamy. W połowie października przyszła do mnie myśl, że chciałabym wcześniej wstawać. Wcześniej wstawałam o szóstej i przez ponad dwa lata było to dla mnie okej. Jednak okazało się, przez, że przez nadmiar obowiązków związanych z prowadzeniem firmy, coachingiem, mam coraz mniej czasu dla siebie. Więc wymyśliłam wcześniejsze wstawanie. Po co? Pewnie zapytasz. Po to, aby mieć więcej czasu dla siebie. Po to, aby móc rano zaplanować swój dzień. Po to, aby pomedytować w ciszy i spokoju. Po to, aby móc poćwiczyć czy pobiegać. Po to, aby wstawać bez pośpiechu. I znowu przyszedł do mnie pomysł, że jak ja chcę wprowadzać coś nowego do swojego życia, to może ktoś inny też ma takie potrzeby. Więc powstało wyzwanie: zmień siebie, zmieniając swoje nawyki. Najpierw trzydziestodniowe, potem zostało przedłużone do czterdziestu pięciu dni. Od poniedziałku do piątku pracowałam nad wdrożeniem nawyku wcześniejszego wstawania, porannego biegania, picia więcej wody, spożywania zdrowszych posiłków, odkładania telefonu i wcześniejszego chodzenia spać. Dzisiaj chcę się z Wami, z Tobą podzielić swoimi refleksjami. Powiem szczerze, że na początku wyzwania stawało mi się naprawdę trudno. Miałam miliard wymówek w swojej głowie, powodów, żeby tego nie robić. Jednak udawało mi się. Po co mi to? Na co mi to? Przecież ta kołderka jest taka ciepła. Po co ja wstaję? Ale sobie wymyśliłaś. Sama mówiłam do siebie. Pomimo tego, że pojawiały się wymówki, miałam również argumenty, które sobie wciąż, jak zdarta płyta, powtarzałam. I tak dwie Moniki toczyły walkę w mojej głowie. Przeciągały linę. Jedna wymówki, druga powody. I tak na zmianę. Sama jednak wewnętrznie czułam i, re- i zresztą widziałam efekty, ile miałam energii, jak wstawałam wcześniej. Więc budziłam się o piątej piętnaście, żeby o piątej trzydzieści pojawić się na live. Na live dzieliłam się swoimi spostrzeżeniami. Opowiadałam o tym, jak moje ciało i moja głowa się zachowuje. Omawiałam również książkę Atomowe nawyki. Po dwóch tygodniach było zdecydowanie lepiej. Wstawałam od razu. Powody do wstawania były silniejsze od wymówek, więc stopniowo zaczęłam wdrażać kolejny nawyk. Poranne bieganie.
Z tym nawykiem nie było już tak łatwo. Wstawałam, prowadziłam live i chciałam biegać, a nie mogłam. I znowu milion wymówek, silniejszy okazywał się komputer. Udawało mi się biegać jeden, dwa dni i znowu wracałam do starego schematu. Sama nie wiedziałam, co robię źle. Aż w końcu się zatrzymałam i przyjrzałam się temu, co dzieje się w mojej głowie. Żeby móc wdrożyć nawyk, pora- nawyk porannego biegania, musiałam przyjrzeć się swoim wartościom. Moją nadrzędną wartością był rozwój osobisty i praca, więc dlatego od razu po przebudzeniu siadałam do komputera, dlatego nie miałam też czasu dla siebie. Praca, którą wykonywałam, polegała na zmianie miejsca w hierarchii moich wartości. Na pierwsze miejsce trafiło zdrowie, a dopiero później rozwój osobisty. I tak nastąpiła we mnie zmiana. Nie myśl sobie, że od tak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki zaczęłam biegać i zdrowie się odżywiać. O nie! Tutaj chodzi o zmianę tożsamości, przyjrzenie się temu, kim się chcę stać, wdrażając dany nawyk. Zdałam sobie sprawę, że jeśli nie zadbam o siebie, swoje zdrowie, nie będę mogła się rozwijać, pracować, nie będę mogła być coachem, nie będę mogła być taką osobą, jaką chcę być. Zwizualizowałam sobie najgorszy możliwy scenariusz, że siedzę przed kompem cały dzień i noc, nie ruszam się z miejsca, wyglądam naprawdę źle. Ważne, e, ważne, ważę jakieś trzydzieści kilo więcej i, i, i nie mam już siły na nic. Podziałało, od razu chciałam wstać i zadbać o siebie. Znalazłam swój strój do biegania i zaczęłam biegać jedno koło, do, jedno koło dookoła mojej ulicy, po tygodniu dwa koła, jedno koło bieg, drugie marsz i tak dalej. Teraz wychodzę na dwór z uśmiechem na twarz i naprawdę czuję zmianę. Mam więcej energii, moje ciało ma więcej tlenu, jestem bardziej pobudzona i gotowa do działania. Wraz z porannym wstawaniem i bieganiem pojawiło się więcej miejsca dla mnie samej. Zaczęłam być bliżej siebie, zaczęłam dbać o siebie. Sam fakt, że codziennie osiągałam sukces, wstawałam wcześnie, prowadziłam live na grupie Zbuduj Pewność Siebie i biegałam, sprawiał, że byłam niesamowicie dumna z siebie. To naprawdę dodawało mi energii do działania. Zaczęłam pisać pamiętnik, planować swój tydzień, zaczęłam się przyglądać swoim uczuciom, emocjom, mechanizmom, które niekoniecznie działają na moją korzyść. Aż sama się zaskoczyłam, że, że bardzo często działamy automatycznie, a tak naprawdę tego nie chcemy. Mówię tutaj oczywiście o tych niezdrowych automatyzmach, jak na przykład scrollowanie telefonu, podjadanie, odkładanie, zrobienie czegoś na potem.
Pojawiła się we mnie zgoda na taką, jaką jestem. Że nie jestem perfekcyjna, że nikt nie jest. Poczułam się zaopiekowana sama ze sobą. Doszłam do wniosku, że chcę zmienić siebie, swoje nawyki dla siebie, a nie dla innych. Że to ja chcę się czuć lepiej ze sobą. Oczywiście, twoje otoczenie jest bardzo ważne, ale uważam, że ważniejszy jest powód, dla którego chcesz coś zaprosić do swojego życia. Zadaj sobie pytanie, czy to jest dobre dla ciebie. Jeśli nie jest dobre, to przestań to robić. Tylko po to, aby uszczęśliwić kogoś innego. Oczywiście mamy obawy, że nie będziemy akceptowani, że będziemy odrzuceni, jak przestaniemy spełniać czyjeś potrzeby. To są naprawdę skomplikowane mechanizmy. Jednak na początek proponuję, abyś przyjrzała się sobie, co jest dla ciebie ważne. Czy to poranne wstawanie, bieganie, zdrowsze odżywianie, chodzenie wcześniej spać. Czy to jest twoje? Czy to działa na twoją korzyść? I znowu, twoi najbliżsi nie muszą cię w tym wspierać, bo to nie musi być ważne dla nich. Ważne, żeby było ważne dla ciebie. Mój mąż też się mnie pytał, po co wstaję tak wcześnie, po co robię to czy tamto. Odpowiadałam tak samo jak, jak sobie, że to jest ważne dla mnie, bo chcę być zdrowsza, chcę być bliżej siebie. Co zyskałam po tych czterdziestu pięciu dniach? Pewność, że jestem w stanie wdrożyć nowe nawyki, że mam w sobie siłę, odwagę do zmiany swojego życia. Od, odkryłam, co jest najważniejsze w moim życiu. Moje zdrowie. Odkryłam, że moje potrzeby są najważniejsze. Odkryłam, że dotrzymywanie sobie danego słowa jest bardzo motywujące. Stałam się swoim własnym wzorem do naśladowania. Oczywiście powodów jest znacznie więcej i każda z nas będzie miała inne powody. Do czego zmierzam? Chcę Cię zachęcić do zadbania o siebie, do zmiany nawyków, które Cię nie wspierają i do wdrożenia takich, które pomogą Ci stać się lepszą wersją samej siebie. Oczywiście to proces. Nic się nie dzieje w jednej chwili. Jednak najważniejszy jest ten pierwszy krok. Pozwól sobie na niego. Zmiana to jedyna pewna rzecz w dzisiejszych czasach, więc sama możesz się do niej przygotować. Jeśli potrzebujesz wsparcia, zapraszam na rozmowę. Jeśli uważasz, że ten podcast to coś wartościowego, to podziel się tym z kimś, kogo lubisz lub z kimś, kto skorzystałby z wiedzy na temat budowania pewności siebie i rozwoju osobistego. Jeśli masz ochotę, to zajrzyj na mój fanpage Monika Jurgiel Coach w Szlafroku lub na mój kanał na YouTubie, aby dowiedzieć się więcej na temat tego, kim jestem i czym się zajmuję. Dziękuję.